Ambasador Krainy Wdzięczności nadaje na żywo, zapraszam. Na podcaście Flow RPR Wdzięczność. Ja nazywam się Grzegorz Jaszewski, zapraszam wszystkich do celebrowania i praktyki wdzięczności. Plan dzisiejszego spotkania. Zachęcam do rozpoczęcia spotkania ćwiczeniem oddechu naprzemiennego. Dziś kreujemy wdzięczność z tematem Wdzięczność zmiękcza moje serce. Zrobimy podsumowanie w postaci pytań do autorefleksji. Wykreujemy zamówienie do wszechświata. Następnie zapraszam do praktyki oddechu dwufazowego. Byś był uśmiechnięty, zapraszam też po prezenty. Uczesz myśli, okiełznaj emocje. W czasie dzisiejszej podróży proszę zastosuj ciekawą, skuteczną metodę. Nazywa się roboczo ZWSP. Zaplanuj, wykonaj, sprawdź, popraw. Płyńmy razem. Kiedy czuję się przygnębiony, pamiętam, aby liczyć moje błogosławieństwa. Doceniam błogosławieństwa, które zwykle biorę za pewnik. Pamiętam, jak bogaty jestem, kiedy zastanawiam się nad swoim zdrowiem, rodziną i przyjaciółmi. Dziękuję za moje wykształcenie, uwielbiam naturalne piękno i rysunki moich dzieci. Moje uznanie dla innych wzmacnia moje relacje. Cenię otaczające mnie osoby. Uznanie mojej potrzeby innych pomaga mi pozostać pokornym i być pełnym szacunku. Wdzięczność sprawia, że czuję się bogaty. Moje żale znikają. Dostrzegam obfitość w moim życiu i przyciągam więcej szczęścia. Uczę się wdzięczności z wielu źródeł. Zwierzęta i ptaki uczą mnie, jakie mają szczęście jeść codziennie i oddychać świeżym powietrzem. Moje dzieci przypominają mi, że nawet najbardziej ruchliwe momenty są pełne możliwości do zabawy i gier. Wakacje inspirują mnie do pozostawania w kontakcie z tymi, których kocham i otwieram moje serce na nowych przyjaciół. Pracuję nad byciem wdzięcznym. Dziękuję, kiedy budzę się każdego ranka. Daję innym znać, jak wiele dla mnie znaczą. Używam moich słów i działań, aby wyrazić swoje podziękowania. Prowadzę dziennik wdzięczności. Zapisuję przyjemne chwile, które pomagają mi się zrelaksować i trudne wydarzenia, które pomagają mi się rozwijać. Stosuję zasadę wygrywam albo się uczę. Dzisiaj poświęcam trochę czasu, by rozkoszować się dobrymi rzeczami w moim życiu. Wierzę w moc wdzięczności. Korzystam z moich działań, aby przekazać dobroć, którą otrzymuję. Pytania do autorefleksji. Jak okazać mam wdzięczność rodzinie i przyjaciołom? Co bym napisał w liście z podziękowaniem do mojego ulubionego nauczyciela?
Jakie 3 rzeczy, za które czasami zapominam być wdzięczny, powinienem pielęgnować? Zamówienie do Wszechświata. Proszę o klarowność myśli, które pomogą mi zaplanować, wykonać, sprawdzić i poprawić moje działania. Z czystymi intencjami i otwartym sercem, z podziękowaniami dla Wszechświata. Manifestuj wdzięczność ze mną, ambasador Krainy Wdzięczności. Dziękuję bardzo za poświęcony Twój czas. Zapraszam na kolejne moje materiały. Do usłyszenia.
Zapraszam Cię na kolejne odcinki. Życzę Ci, abyś wiedzę, którą posiądziesz, wdrożył w życie. A teraz prośba do Ciebie. Jeżeli Ci się podobał materiał albo Ci się nie podobał, napisz proszę komentarz, podziel się ze znajomymi. Możesz też napisać do mnie prywatnie. Zapraszam Cię na mój blog raj.grzegorzjaszewski.eu i do usłyszenia w następnych odcinkach. Grzegorz Jaszewski.